Hej, witajcie, z tej strony BartekGM, jest ze mną również.
MaciekGMP40, siemaneczko.
I po dość długiej przerwie, jak na standardy ZLS-a, powracamy z powrotem do naszej serii przerwowej.
Tak, powracamy z powrotem. <laughs> Bartek się już odmurzył przez ten czas.
Tak, no już właśnie jak widać, jak można zauważyć.
Nie, po prostu sprawy prywatne, nauka i tak dalej, egzaminy nas po prostu zażarły, a jak wiadomo, egzaminy i życie są ważniejsze od jakichś YouTube'ów, więc po prostu musieliśmy sobie zrobić przerwę. Znaczy, ta przerwa główna nie wyniknęła z tego, że nie mogliśmy się zgrać na nagrania.
No tak.
Każdy tam miał chwilkę, ale te chwilki się nie pokrywały, w związku z czym musieliśmy troszkę poczekać, ale już jesteśmy. I od razu zauważyliście na pewno, że recenzję gier numer 25 mamy przed sobą, a nie jakieś tam 20 bodajże, którego chyba nie omawialiśmy, albo i omawialiśmy, ale nie pamiętam. Trochę przeskoczyliśmy dlatego, iż to jest pierwszy odcinek MRM-a po naszej interwencji, że tak to ujmę. Nazwijmy to interwencją, naszą krytyką.
Tak.
I jakoby tutaj jest już scenariusz, jest dużo rzeczy, co prawda mieliśmy omówić resztę, no ale wiadomo jak wyszło. Ewentualnie MRM, jeżeli chcesz, żebyśmy resztę tych odcinków obejrzeli, to możesz tam nam napisać, to ci nagramy. Nagramy kolejne odcinki z tamtymi. Jak chcesz. Do wyboru.
No tak, ale myślę, że najlepiej jest przejść od razu do pierwszego skryptowanego, miejmy nadzieję, odcinka.
Mhm. No, zobaczmy. 25. Jedziemy.
Jestem głodny pomysłów. Muszę poszukać inspiracji.
<laughs> Oczywiście, w lodówce.
Przypomina mi się Krab. W sensie jeden odcinek Kraba chyba z Hour of Victory, gdzie też poszedł do lodów.
Aha.
O! To będzie dobre.
Wow!
No.
Tym razem w pełnym kolorze stereo 16:9.
Mhm.
Kinowa wersja. Uuu, jaki wjazd!
Znam tę czcionkę. <laughs> Nawet.
<laughs> Nice.
Bardzo
Ale tak myślę, że co do intra, to fajnie by było zrobić coś z gameplayami bardziej, jakieś tak bardziej dynamicznie, bo takie same obrazki tak... No. Okej, jest progres, aczkolwiek bym coś więcej zrobił jeszcze.
serdecznie z tej strony Mr. Mati24.
Dlaczego nagle znowu przeskok do 4:3, jak było 16:9?
Tak. No właśnie.
Totalna dziwna zmiana.
Zwłaszcza, że we wstępie już była rozsądniejsza jakość.
Mhm.
Bardzo serdecznie z tej strony Mr. Mati24. To jest kolejny odcinek z recenzji gier. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was grę z 2007 roku, z 6 listopada 2007 roku, której producentem jest Crazy House, a wydawcą w Polsce jest <laughs> City Interactive. Grą tą jest Tank Combat. Na grę natknąłem się przypadkowo podczas pewnych targów, na których ludzie sprzedają co mają, między innymi też gry. I miałem
Na początku myślałem, że to targi gier komputerowych.
Ja też myślałem Digital Dragons.
<laughs> Tak. <laughs> To tak trudno mi było sobie wyobrazić takie stoisko krapów City Interactive.
Tak, że tutaj... No ja też, dosłownie to samo mi się rzuciło na myśl.
Ale no dobra. Ale tutaj bardziej chodzi nam o jakiś targ warzywny i rupieciarnię, dobra.
Rupieciarni.
wielki głód growy, że tak to nazwę, czyli miałem ochotę na jakąś grę do zagrania i do zrecenzowania w sumie. No i tak się natknąłem, patrzę, Tank Combat. Ja tak mówię, no tonący się w sumie brzytwy chwyta i mówię, kupię, zagram, zrecenzuję. Najpierw jeszcze zanim zacząłem w ogóle grać, popatrzyłem na jej oceny w internecie, między innymi na grę online, gdzie miała 6 i 8 na 10, co mnie po prostu rozwaliło. Myślałem, kurde, czy tak się pomyliłem do tej gry, ponieważ no nie będę ukrywał, że
No, gry online to nie jest zbyt wiarygodne źródło, jeśli chodzi o ocenę użytkowników.
Ocena użytkowników, tak. Nawet najsroższe krapy mają 4-5 nawet, więc...
Tak. Ja pamiętam, że przed publikacją mojego NGW Pizza Dude miało z 7.
No więc właśnie.
Więc no, to niech trochę przybliży.
za dużych nadziei nie pokładałem w tej grze. Więc się zdziwiłem. No i patrzyłem też różne komentarze w internecie, tam widziałem bardzo pozytywne, no co tu dużo mówić pozytywnie, było, ludzie chwalili grę, mówili, że ulubiona gra z dzieciństwa, tak mówię, czyli być może ta recenzja będzie pozytywna. Nie pamiętam, kiedy się kurwa tak pomyliłem. Po ukazaniu się loga ludzi odpowiedzialnych za ten twór,
Fajnie by było je zobaczyć w sumie.
Tak, ludzi. Ja usłyszałem przez moment Luigi. Po ukazaniu Luigi. It's me! Luigi! To nie jest jego kwestia.
Humorek się zregenerował, widzę.
Tak, no.
ludzi odpowiedzialnych za ten twór, widzę to. O kurwa, ten obraz nędzy i rozpaczy już mówi, że gra będzie gruba jak kinaczewa po dwóch obiadach.
<laughs> O, to było srogie.
No, to było dobre.
To było srogie.
No bo co to właściwie jest?
Ja po prostu te rzeczy wpierdalam.
Profile, misje, opcje, autorzy i ucieczka z tego piekła. W centrum aliancki czołg na jakiejś pustyni, a w tle jakaś pierdołowata muzyczka. Ładnie mówi
Szczerze powiedziawszy, muzyczka całkiem spoko jest. Jak na porównanie na przykład do Terrorist Takedown, gdzie, no dobra, Somalia, Afryka, takie klimaty, ale to dziwnie trochę brzmiało.
No, mamy... Jak tak...
Tutaj wojna i tak dalej, tutaj.
Tak. Tak.
Mówiąc, jest cienko. No ale dobra, wchodzę w misję i widzę. Samouczek, misję aliantów, Sowietów, Niemców. Myślę, a co ja, pipa? Pieprzyć samouczek, idę na misję. Wybrałem aliantów i świat zwolnił.
Idę na front. Nara.
O ja pierdolę. A ja się użalałem na menu.
Piaski czasu.
Najpierw myślałem, że mi się wkradł jakiś wirus, ale wciskam W, a on jedzie. I wtedy do mnie dotarło, że to nie jest żart, że ta gra naprawdę tak wygląda. Nie pamiętam, kiedy ostatnio jakaś gra zrobiła na mnie tak złe pierwsze wrażenie. No ale dobra, przełykam ślinę, zaciskam zwieracze i napierdalam. Ta. Trochę nieadekwatny dobór słów, łagodnie mówiąc, bo walka wygląda tutaj niczym walki z dzieciństwa, te na niewidzialne bronie, a emocjonująca jest jak granie w statki z chorym umysłowo.
O.
Choć i tak
No można by było tutaj się pokusić o bardziej specyficzne, jaki chory umysłowo. <laughs> Jezu. To nie stawia mnie w dobrym świetle to, że poprosiłem o przybliżenie, jaka chora.
Tak.
Nie brnijmy to.
Nie brnij, Bartek, nie brnij. To ja piję piwo, nie ty. Chociaż kij go wie.
statki z chorym umysłowo.
Ta przerwa niepotrzebna.
Choć i tak najbardziej rozwalili mnie piechociarze, do których jeżeli się podjedzie, po prostu spierdalają.
Ze Stevie Wonderem.
Co jest w miarę komiczne, niczym polski stand-up, widząc animację ich
No chyba, że komiczny pod innym względem.
No. Znaczy niektóre stand-upy polskie są niezłe.
A, sorry. Niektóre tak. Myślałem, że polskie kabarety, bo tam to faktycznie komizmu brakuje. Nie brakuje komizmu, takie śmieszne.
komiczne, niczym polski stand-up, widząc animację ich spierdalania. Pomyślałem wtedy, to będzie długa gra. No pomyliłem się bardzo, bo przejście kampanii alianckiej, która liczy 7 misji, zajęło mi 30 minut, co w tym przypadku jest komicznie krótkie. Więc to oznacza jedno.
Strasznie często mówisz komicznie.
Przyszedł czas na kampanię niemiecką.
Tak, tak. I tam było, że...
Już
I coś mi się przycięło, o.
Tak, tak. I wcześniej jeszcze słyszałem, że był jeden take, znaczy, że w pewnym momencie się zaciąłeś i to zostawiłeś.
Miałem laga. Mhm. Tak, można to by było jeszcze poprawić dłużej.
No tak.
7, która liczy 7 misji, zajęło mi 30 minut, co w tym przypadku jest komicznie krótkie. Więc to oznacza jedno. Przyszedł czas na kampanię niemiecką. Już na wejściu zostałem
Słyszysz tę muzyczkę?
rozbrojony. Zgadnijcie, jak się nazywa postać prowadzona przez nas. Piszcie w komentarzach, macie kilka sekund.
Pinter.
Obersturmbannführer Kameraden?
Zatem postać, którą gramy, nazywa się Kurwel. Tak.
O, wkurwel.
<laughs> Bo widzę, że Marvel ma konkurencję.
Tak. Komiksy dla wkurwionych ludzi.
Kurwel. Ja wiem, że to może być...
Jeśli wracasz z pracy i po prostu chcesz się wyładować jeszcze bardziej i wkurwić, to polecam te komiksy, przydadzą się.
W ogóle widzę, czyżby demonstracyjna wersja Frapsa?
Tak.
Auć.
No.
Frapsa naprawdę bardzo łatwo się piraci. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy ten program...
Nie popieramy tego!
Tak, ale zwłaszcza teraz, kiedy ten program nie jest już rozwijany.
No tak, więc...
Wszyscy idą w inne programy, a Fraps pozostał, więc... Naprawdę, nie trzeba się bardzo wysilać.
Nazywa się Kurwel. Tak, Kurwel. Ja wiem, że to może być w Niemczech jakieś zwyczajne nazwisko, no ale nie sposób było o tym nie wspomnieć. A tak, jeżeli chodzi o rozgrywkę, no to poza muzyką, czołgiem, miejscem akcji, nasze zadania się w sumie nie zmieniły. Praktycznie każda misja polega na tym samym. Zabij wszystkich wrogów i rusz z punktu A do punktu B. Nawet niektóre lokacje są wręcz identyczne niż w poprzedniej misji. To jest
Jak w poprzedniej misji bardziej.
No.
Identyczne niż? Nie znam. Matko, już mi lecą rzeczy na podłogę. Nie mogę się uspokoić!
wręcz identyczne niż w poprzedniej misji. To jest tutaj po prostu mega śmieszne. Straszne zarazem. A, zapomniałem powiedzieć, że wszystkie dialogi w tej grze, wszystkie są na poziomie programów typu Dlaczego ja bądź Trudne sprawy.
Komiczne?
Zarówno pod względem emocji, jak i sensu. No bo wątpię, żeby ktoś wspominał o tym, że umieramy głosem mniej więcej takim.
Ale go...
Dowództwo? Z tej strony my. Umieramy. Ale dobra, zostawmy to. Ostatnią kampanią, grande finale, jest kampania radziecka, którą poza muzyką, czołgiem i miejscem akcji również nie różni się od pozostałych. Koniec! Koniec, również 7 misji, jak zresztą obie pozostałe kampanie i koniec.
Koniec. To już jest koniec.
Nie ma co tu mówić, że wszystkie te misje, każdy jeden chapter wyssał ze mnie jakąkolwiek radość życia, a twórcy tej szmiry powinni zostać powieszeni za jaja na latarni, a ich dupska powinny być drylowane lufą tygrysa. Nie umiem znaleźć tutaj żadnego pozytywu. Naprawdę, żaden plus mi nie przychodzi w tym momencie do głowy. No może poza prawdziwymi modelami czołgów.
No tutaj już było dosyć.
RDS Offensive jest gorsze, 1+.
Tak.
No ale podsumujmy te gówno. Więc nie ma co tu ukrywać, iż ta gra jest no praktycznie w ogóle niegrywalna. Grafika, no sami spójrzcie, no modele są ciosane na kolanie i bardzo częste bugi, dzięki czemu ocena leci w dół. Jeśli chodzi o dźwięk, no to muzyka szczególnie w menu głównym i w kampanii amerykańskiej jest tak pierdołowata, że szkoda szczępić ryja. Już nie mówiąc o voice actingu, o którym już wspominałem. Jeżeli chodzi o klimat, no to w przypadku tej gry
Co to jest? Dlaczego nic nie powiedziałeś o tych żetonikach fajnych?
Co?
Co to jest?
Ej, o, jeszcze kolejna rzecz. Zauważyłem, że teraz nie ma Frapsa.
No. Aha.
Okej, może po prostu Berlin jest tak mocny, że nawet daje triala Frapsowi.
możemy zapomnieć, że takie słowo w ogóle istnieje. Tak naprawdę nie wiem, co tu jeszcze więcej o tej grze powiedzieć. Ona jest po prostu fatalnie zrobiona. Tak naprawdę gra miała być czymś na wzór... Nie pamiętam dokładnie, czy wtedy jeszcze było World of Tanks. Nie pamiętam, kiedy pierwsze te World of Tanks wyszło, ale w każdym razie miało być na wzór pewnej innej gry o czołgach. Teraz dokładnie sobie nazwy nie przypomnę, niestety nie przygotowałem tego. Też również wydano przez City Interactive. No niestety nie przypomnę sobie tego. W każdym razie miało być coś na wzór tego. Ludzie mówili nawet, że o, jest bardzo ten, że City Interactive wydaje, podobno ma być taka sama ta gra jak tamta, co wtedy wydali ta o czołgach. No, nie wiem jak oni, ale ja się bardzo pomyliłem. I nie wiem, co tu dużo powiedzieć, no gra jest fatalnie zrobiona. No, co prawda są jakieś tam niby realistyczne te czołgi, że, znaczy realistyczne.
A miałeś nie mieć żadnych zalet, miałeś.
Są takie czołgi, jakie były podczas II wojny światowej, a czy one wyglądają realistycznie, no to już pozostawiam wam do ocenienia, bo ja lepiej się już nie będę wypowiadał. I cóż, ta gra jest pełna bezsensów, jest jakby niedokończona, jakby plan był dobry, ponieważ naprawdę plan był dobry, ale tak naprawdę ciągła monotonia, zarówno ta muzyka co chwilę się powtarza, jak i każda misja, na przykład nie znalazłem żadnej, kurde, różnicy między misją niemiecką, załóżmy czwartą a piątą, albo czwartą a szóstą, czwartą a siódmą, każda misja jest taka sama, każda misja jest w jakichś niby innych miastach, tutaj jest w Szczecinku, tutaj jest w jakimś niemieckim mieście, a tak naprawdę te miasta są do siebie podobne jak dwa półdupki, zatem nie ma tutaj naprawdę nic, co by mogło uratować nas od nudy. Ponieważ wszystko jest tu monotonne, wszystko się powtarza praktycznie, dlatego też ta gra szybko nudzi i szybko zdobywamy niechęć do tej gry. Dzięki czemu
Zdobywać niechęć?
Tak.
Nabiera.
Nabierać.
Bardziej.
Niechęć. No, coś takiego.
Zniechęcać się.
Tak. O, to też jest dobre.
<laughs>
Dzięki czemu coraz rzadziej po to sięgamy, aż w końcu ostatnią misję pokonujemy mniej więcej tak.
Koniec, kurwa, koniec. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o to recenzję.
Invisible blowjob.
Na koniec filmu chciałem jeszcze podziękować pewnym dwóm użytkownikom, tudzież MaciekGMP40 oraz BartekGM.
Handjob, sorry.
Ponieważ gdyby nie oni, ten odcinek recenzji na pewno by wyglądał o wiele gorzej. Gdyby nie oni, tak naprawdę nie wiem, czy by mi się chciało w ogóle nagrywać, bo nie wiem, czy bym miał dla kogo, a teraz wiem, że rzeczywiście, jeżeli się postaram, no to rzeczywiście być może naprawdę będzie mnie oglądał więcej osób. I dziękuję za te wszystkie rady i obiecuję, że teraz będę się do nich stosował praktycznie w każdym odcinku, więc dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym odcinku recenzji. Cześć!
O, widzę, że powróciły oceny klasyczne poprzednich epizodów.
Mhm. No. Jakie wrażenia?
No, zdecydowanie ta recenzja wychodzi naprzeciw tym poprzednim. Widać tutaj jest wysiłek jeszcze większy znacznie włożony niż w tych bazujących jedynie na tych spontanicznych recenzjach, że tak powiem.
Mhm.
Aczkolwiek nie uchroniła się ten film od wad. Przede wszystkim jeśli chodzi o skrypt, często się tam powtarzały słowa jak z tym komunizmem i z innymi rzeczami. Można by było uciąć te fragmenty, kiedy po prostu źle wypowiedziałeś pewne słowo i później wypowiedziałeś się właściwie.
Mhm.
I mam wrażenie, że ta sekwencja, która się działa po tej wersji, po tej części skryptowanej, czyli ten spontan, trochę się dłużył.
Tak, i można go było w sumie zawrzeć w tej właściwej części, że tak powiem, ponieważ troszkę mi brakowało takich kwestii do poruszenia właśnie podczas gameplayu.
Tak, tak.
Na przykład właśnie pogadać troszkę o grafice, troszkę bardziej o muzyce, o tych żetonach nic nie powiedziałeś, nie wiem, co to było.
No tak, sam jestem ciekawy teraz.
Mhm. Nawet właśnie już chrzanić te takie typowe właśnie kategorie pokroju grafiki, audio i tak dalej. Fajnie było o tym wspomnieć, aczkolwiek właśnie u siebie staram się skupiać na takich feature'ach charakterystycznych dla gry. Nie zawsze mi to idealnie wychodzi i dobrze wychodzi, ale staram się właśnie skupić na tych rzeczach. I tutaj też można na przykład było powiedzieć o tych monetkach, czy innych ciekawych rzeczach. Na przykład jakie mamy czołgi, czy na przykład w kampanii niemieckiej jeździmy tylko tygrysem. Wow, Windows, you mad.
O, witaj!
<laughs> No, witaj, dosłownie. Chciał zmienić na podstawowy kolor Windows, bo jak dla niego sam Bandicam i Chrome to za dużo.
O.
No w każdym razie, no, mam pewien niedosyt, aczkolwiek jest o niebo lepiej niż wcześniej. To muszę powiedzieć i to ci wyszło na dobrze. Na dobre.
I idź tą drogą dalej, tak.
Mhm.
Bo jest potencjał, więc ciekaw jest, czekam na...
Bo przeskok jest naprawdę duży.
Tak.
No.
Zdecydowanie.
No i chyba to tyle, co możemy powiedzieć. Jeżeli będziesz miał jakieś tam pytanka czy coś, to możesz spokojnie pisać. Dzięki za pozdrowionka, my też się cieszymy, że chce ci się nadal robić, bo naprawdę w porównaniu do poprzednich tworów, recenzji, filmików, naprawdę jest postęp, widać postęp i my się cieszymy i ty się cieszysz. I na pewno widzowie też się cieszą.
Tak, zdecydowanie.
No.
I tym pozytywnym, optymistycznym akcentem myślę, że warto zakończyć ten odcinek tej kraperskiej loży.
Tak. Teraz nie wiem, jak będą się pojawiały kolejne odcinki, natomiast podsyłajcie propozycje, ponieważ jak na razie nikt z osób, którym się przeglądamy, nie wypuścił niczego do zrecenzowania u nas. Oczywiście podsyłajcie propozycje, ale na początku sprawdźcie osobę, bo jeżeli wyniknie taka sprawa jak z użytkownikiem recenzji gier, że dostaliśmy jego recenzję i się później okazuje, że on ciśnie tych, którzy wytkną mu jakikolwiek błąd, no to wiadomo, o co chodzi, no. Po prostu podsyłajcie coś, kogo od jakiegoś czasu oglądacie na przykład i myślicie, że przydałaby mu się pomoc, bo coś tam mu utyka. No. Mam nadzieję, że dobrze zarysowałem to, o czym myślę.
Tak.
No. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Fajnie wrócić na ten kanał, fajnie wrócić na tuby. <laughs> No i cóż, lajki, suby, komentarze, propozycje poprosimy i nara.
Nara. <laughs>